Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Oba systemy powodują większy wlot powietrza do komory spalania, ale na różne sposoby. Ariel T. Rodriguez 27 listopada 2020, 15:04 est. Istnieją silniki z wieloma elementami, które choć wyglądają lub brzmią tak samo, nie są i mają różne systemy operacyjne. Jako turbodoładowanie i doładowanie, są to dwa podobne urządzenia i faktycznie pełnią tę samą funkcję, ale różnią się sposobem, w jaki zasilają swój ruch. Podczas gdy silnik z turbodoładowaniem wykorzystuje gazy spalinowe do obracania turbiny, silnik z doładowaniem wykorzystuje moc wału korbowego silnika do indukowania zasysania powietrza. Silnik z turbodoładowaniem nie jest fizycznie połączony z silnikiem, natomiast silnik z doładowaniem jest połączony z wałem korbowym za pomocą kół zębatych lub pasów. Silnik z doładowaniem wtłacza powietrze pod ciśnieniem już od niskich obrotów. Silnik z turbodoładowaniem uzyskuje moc przy wyższych prędkościach obrotowych. Silnik z turbodoładowaniem. Turbosprężarka działa w oparciu o turbinę i sprężarkę. Spaliny przechodzą przez turbinę, aby obrócić turbosprężarkę, która przepycha powietrze przez sprężarkę w celu zwiększenia ciśnienia. Po osiągnięciu wysokiego ciśnienia, a tym samym większej prędkości, powietrze jest przesyłane do kolektora dolotowego. Specjalistyczny serwis motoryzacyjny Actualidat Motor stwierdza, jedną z największych zalet silników z turbodoładowaniem są osiągi. Silniki z tym urządzeniem mogą osiągnąć większą moc przy mniejszej pojemności skokowej. Jest to szczególnie widoczne w samochodach sportowych. Silnik z doładowaniem. Silnik doładowany lub doładowany, podobnie jak silnik z turbodoładowaniem, powoduje większy wlot powietrza do komory spalania, jednak silnik doładowany wykorzystuje do pracy własną moc silnika za pośrednictwem paska lub kół zębatych połączonych z wałem korbowym, a nie sprężarkę i turbinę w porównaniu z silnikiem z turbodoładowaniem. Może Cię zainteresować.